Zapraszam Was do przygotowania klasycznego, tradycyjnego polskiego ciasta, czyli staropolskiego piernika. Staropolski piernik przygotowujemy 5-6 tygodni przed świętami. Mamy dokładnie teraz 5 tygodni. Ciasto robimy następująco. Do garnuszka wkładamy masło, cukier i miód. Najlepiej, żeby był to miód naturalny, prawdziwy, bo wtedy zupełnie inaczej ciasto dojrzewa. Podgrzewamy go tak długo, aż wszystkie składniki się rozpuszczą. To znaczy najlepiej, żeby rozpuściło się masło, bo ono najbardziej potrzebuje rozpuszczenia. Gotujemy do momentu, kiedy prawie zacznie wrzeć. Wtedy zdejmuję garnuszek z ognia i odstawiam do wystygnięcia. Wystygnięcia całkowitego albo prawie całkowitego. Teraz jest dobry sezon, bo można postawić na balkonie, na parapecie, można włożyć nawet do spiżarni na chwilę. W każdym razie ten zaczyn musi być zimny. Następnie w dużej misce, u mnie to jest szklana miska i ja polecam szklane miski, nie plastikowe, no nie kamionkowe, bo kamionkowe mnie się nie do końca sprawdziły, chociaż staropolski zwyczaj mówił o kamionkowych miskach. Ja polecam szklaną. Do szklanej miski wsypujemy kilogram mąki pszennej, tortowej. Dodajemy do niej rozpuszczoną w połowie szklanki mleka sodę. Sodę rozpuszczamy na chwilę przed dodaniem. Następnie wsypujemy przyprawę piernikową. Polecam, na blogu znajdziecie przepis domowy na przyprawę. Jeśli nie macie przyprawy domowej, skorzystajcie z takiej kupionej w sklepie. 2 opakowania to będzie ta ilość wymagana. Następnie dodaję 3 jajka całe i zaczynam mieszać. Żeby tym razem tradycji stało się zadość, mieszam łyżką drewnianą do momentu, kiedy składniki zaczną się łączyć. Następnie po prostu nie ma innego wyjścia i ciasto trzeba zagniatać ręką. Zajmie to kilka minut, ale robimy to dokładnie, do bardzo dokładnego połączenia się składników.
Ciasto będzie naprawdę dosyć lepkie, będzie się kleiło do ręki. Wyrabiamy je do chwili, kiedy wszystkie składniki będą bardzo dokładnie ze sobą połączone. Wtedy ciasto szpatułką jakąś zbieram z boków i na koniec przykrywam ściereczką. Ja przykrywam lnianą ściereczką i odstawiam na 5, 4, 5 tygodni w zimne miejsce. Ja mam spiżarnię, więc wstawiam ciasto do spiżarni. Jeśli nie macie spiżarni, również sprawdzi się lodówka. Wstawcie ciasto po prostu na najniższy poziom lodówki, tam gdzie jest najcieplej. I tak pozostawcie surowe ciasto do leżakowania. Do zobaczenia za 5 tygodni, na 3 dni przed Wigilią zaczniemy formować piernik. Dokładny przepis znajdziecie na moim blogu kuchniadoroty.pl.